Niszczejący już od lat budynek dworca P K P w Ostrzeszowie doczeka się remontu. Wynika z informacji opublikowanych przez spółkę Polskie Koleje Państwowe, która do dwa tysiące trzydziestego roku planuje zmodernizować sto pięćdziesiąt dworców w całej Polsce.
Spółka ogłosiła właśnie kolejny program, drugą edycję programu modernizacji dworców kolejowych. W pierwszej edycji tego programu zmodernizowanych zostało, tak naprawdę jest jeszcze, bo jest ten program na ukończeniu, prawie sto dziewięćdziesiąt dworców w całej Polsce. Nie wtedy, niestety wtedy nas, nasz dworzec w Ostrzeszowie tego programu się nie załapał. Natomiast teraz wśród tych stu pięćdziesięciu nowych dworców już ten dworzec w Ostrzeszowie jest ujęty.
Program inwestycji dworcowych stanowi największy w historii Polski program przebudowy dworców kolejowych. Wartość nakładów inwestycyjnych podczas pierwszej edycji programu wyniosła ponad trzy miliardy sto milionów złotych brutto. W ramach jego kontynuacji w perspektywie do dwa tysiące trzydziestego roku P K P zakłada modernizację stu pięćdziesięciu dworców w całej Polsce, a analizami objętych było ponad trzysta lokalizacji, dla których łączna szacowana wartość nakładów inwestycyjnych to około cztery miliardy czterysta milionów złotych brutto. Kryteria, jakie były brane pod uwagę przy wyborze konkretnych obiektów ujętych w nowej edycji programu, to między innymi wymiana pasażerska, stan techniczny obiektu i komplementarność z inwestycjami infrastrukturalnymi. Wśród obiektów poddanych analizie w ramach przygotowania kolejnej edycji programu ponad sto trzydzieści stanowią obiekty zabytkowe.
Myślę, że to jest bardzo ważna informacja dla wielu mieszkańców południowej Wielkopolski, ale również dla mieszkańców Ostrzeszowa. Program modernizacji dworców P K P jest to program, który już funkcjonuje od kilku ładnych lat. W poprzedniej edycji również sporo dworców w naszej, w naszym regionie zostało wyremontowanych w tym programie. Jeszcze bliższe szczegóły nie są, nie są określone, natomiast za parę lat będziemy mogli cieszyć się pięknym, zmodernizowanym budynkiem dworca P K P w Ostrzeszowie. Gratuluję serdecznie przede wszystkim nam wszystkim, czyli mieszkańcom powiatu ostrzeszowskiego. Panie burmistrzu, również gratuluję, bo to y, dobra informacja, y, również wizerunkowa dla miasta, ale też funkcjonowanie naszych dworców y, zasługuje na to, by, by było na miarę dwudziestego pierwszego wieku i mam nadzieję, że niedługo, za parę lat właśnie tak się stanie.
Program będzie realizowany od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przy współudziale europejskich środków finansowych.
To, o czym powiedziała pani poseł, ta modernizacja dworca to nie tylko ułatwienia dla podróżujących, ułatwienia dla osób z niepełnosprawnościami, czy po prostu z problemami, jeśli chodzi o mobilność, ale także kwestia estetyki dla miasta, ponieważ tak jak tu rozmawialiśmy z panią poseł w momencie, kiedy oddawaliśmy e, drogę również dofinansowaną tutaj z Rządowego Funduszu Przebudowy e, Rozwoju Dróg, e, to również rozmawialiśmy o tym miejscu przed dworcem, o samym dworcu, że tutaj estetyka miasta naprawdę wzrośnie, jak tylko To miejsce będzie zmodernizowane.
Póki co nie są znane bliższe informacje dotyczące modernizacji terenu P K P. Te pojawić się mają dopiero na początku przyszłego roku. Dworzec kolejowy znajdujący się na ulicy Dworcowej został otwarty w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku. Na początku powstała linia jednotorowa łącząca Poznań i Kluczbork. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku został uruchomiony drugi tor Kluczbork-Ostrów Wielkopolski.